Witamy na 5. Międzynarodowym Festiwalu Szkół Teatralnych w Warszawie. Właśnie znajdujemy się w Teatrze Collegium Nobilium, gdzie zaraz rozpocznie się inauguracja festiwalu. Spektakle będzie można oglądać nie tylko na scenie Teatru Collegium Nobilium, ale również na scenach Teatru Narodowego, Teatru Studio, Teatru Współczesnego oraz Centralnym Basenie Artystycznym. Festiwal potrwa do 22 czerwca, a podczas tego tygodnia będziemy mogli oglądać studentów ze szkół teatralnych takich krajów jak Francja, Serbia, Hiszpania, Włochy i jeszcze wiele, wiele innych krajów. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Ja natomiast teraz idę poszukać kogoś, kto by nam mógł powiedzieć więcej na temat festiwalu. Z czym się kierowała Rada Artystyczna, wybierając spektakle do konkursu?
Przede wszystkim poziomem. Przede wszystkim kierowała się taką czystością teatru. Czy to, co się dzieje na scenie, czy to, co się dzieje między aktorami, czy to, co się dzieje w ogóle w przestrzeni scenicznej, przenosi się na drugą stronę. I to bardzo trudne zadanie, bo przecież doskonale wiemy, że inaczej się przenosi coś takiego, wszystkie intencje, emocje, przenosi się to inaczej w momencie, kiedy mamy do czynienia bezpośrednio z aktorami, którzy są na scenie, a co innego na taśmie.
A co innego na taśmie.
I stąd ta trudność.
A wysoki był poziom?
A poziom był rzeczywiście bardzo wysoki. Myślę, że gdybyśmy mieli więcej czasu, to moglibyśmy pokazać jeszcze co najmniej 3 albo 4 spektakle. Oprócz spektakli są imprezy towarzyszące. W ramach imprezy towarzyszącej to są spektakle dyplomowe pozostałe czwartego roku. Jest wernisaż fotografii, a również takie spektakle pozafestiwalowe, które odbywają się w klubie festiwalowym dla zorganizowanych.
I koncerty.
No i koncerty, slajdowiska.
No super.
Również jest dzień taki otwarty, gdzie szkoły pokazują, co tam chcą pokazać. Już wiem, że Iran zgłosił taki akces, żeby pokazać coś w ramach takich swoich działań pozafestiwalowych. Także myślę, że się będzie działo.
Idea jest taka, to nie jest festiwal tematyczny, idea jest wiecznie ta sama. Młodzi ludzie mają się spotkać, mają zobaczyć siebie wzajem, mają się poznać, mają poznać to, co ich łączy i co ich różni. I to jest podstawowa idea tego festiwalu. Nie istnieją żadne inne powody.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. To dla mnie wielki zaszczyt i radość, że otwarcie Międzynarodowego Festiwalu Szkół Teatralnych tu w Polsce, tu w Warszawie mogę rozpocząć od zaproszenia na scenę wybitnej postaci europejskiego teatru, człowieka, który współpracował z Bertoltem Brechtem, Georgijem Towstonogowem, Maxem Frischem, Friedrichem Dürrenmattem i wieloma innymi wybitnymi postaciami światowej kultury teatralnej, tworząc jeden z najlepszych teatrów europejskich. Człowieka, który poświęcając kilkadziesiąt lat swego życia nauce reżyserii, wychował kilka generacji najwybitniejszych polskich twórców teatralnych. Zapraszam na scenę profesora Erwina Axera. Rzeźba głowy naszego patrona, wybitnego aktora Aleksandra Zelwerowicza, autorstwa Gustawa Zemły, zdobi hol naszej uczelni. Ten symboliczny kawałek naszej szkoły, stojąc u pana w domu, przypominał będzie panu o nas i o szkole. My o panu pamiętamy zawsze.
A portrait of the Academy's patron, the great actor Aleksander Zelwerowicz, sculpted by Gustaw Zemła, adorns the lobby of our school, and may this symbolic piece of our
May the program of this year's festival have all ready in the artistic impressions.
Międzynarodowy Festiwal Szkół Teatralnych uważam za otwarty.
I now pronounce the fifth International Theatre Schools Festival open.
Jeszcze
Oczekiwania moje są takie, że zobaczę bardzo różne rzeczy, w których są błyski talentu. I tego oczekuję, niczego więcej. Oczekuję tego, że zobaczę ludzi w najlepszym okresie swojego życia, najszczęśliwszych, ja pamiętam ten okres jako najlepszy, szkoła, i tak myślę, że wszyscy to przeżywacie. I oczekuję tego, że będę mogła zobaczyć swoich przyszłych kolegów, że będę mogła zobaczyć, w jaką stronę idą wasze marzenia, wasza ekspresja, bo tak naprawdę to taka będzie przyszłość teatru, jak wam dyktują wasze ciała.
Jesteśmy teraz w klubie festiwalowym, gdzie odbywa się koncert grupy Tupika. Na razie się nie integrujemy, każdy kraj siedzi przy swoim stoliku, ale cała noc jest przed nami i na pewno się zintegrujemy. Do zobaczenia jutro.